And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Halo, halo. Siemano, witam w kolejnym odcinku.
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
Gramy znowu z Osnabrück, graliśmy z nimi dwa mecze temu. Był wasz skład, wtedy był remis.
I'm very much looking forward to bringing you this Zweite Bundesliga match.
Dzisiaj mam nadzieję ich nie tylko wygrać, ale po prostu ich rozjebać, bo jakby są dużo słabsi i chciałem pokazać, że
It's VfL Osnabrück, and they take on Kaiserslautern.
Yes, thanks as always, Derek.
tamto to mi się fartnęło.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
No i w ogóle jedziemy z nimi, nie? Nie ma w ogóle to tamto.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
And a corner kick, the referee's verdict.
Framberger, dobrze. On niezadowolony jest z tego, że mało gra, więc dlatego gra dzisiaj.
Well, it's a great chance here, and don't these fans know it?
A tak to ogólnie jest pierwszy skład dosyć.
Over it comes.
Tylko ten Framberger chyba.
Good bit of defending.
W sumie tak naprawdę on też jest trochę w pierwszym składzie teraz, bo kontuzję ma Puchacz.
Just the challenge that was required. And a goal to update you on in the Greuther Fürth game. That means we join Alex.
Ale niesamowity jesteś, panie Klement.
Yeah, it's a goal for Greuther Fürth. They're the first on the score sheet here with 5 minutes played.
Ale podanko.
Alex with the info as ever. A goal in the early stages.
No i Framberger asysta, chory w ogóle. Bułka z masłem.
Precisely what they had been planning.
Nawet to dośrodkowanie nie było w ogóle dobre, takie, w sensie było spoko, ale nie do końca celne. I on się normalnie tak powoli, tym swoim ślamazarnym ruchem tak cofnął te trzy kroki do tyłu i zajebał, jakby w ogóle uderzał z nogi, nie?
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect. And then what a great finish as well.
No patrzcie na to, nie?
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Gościu w ogóle wyskoczył przeciwnie chyba do kierunku ruchu piłki, nie?
It's a great goal.
No tak jakby do tyłu sobie wyskoczył z tego, z żadnej w ogóle mocy i zakurwił taką piłę, nie? Co za chory gościu.
And back underway. 1-0 it is. Dave Gnaze. On the ball, Clement. And showing fine vision.
Aj!
Reading it well. Might be dangerous. And a useful cross. That's an effective cross aimed at the back post.
Ajajaj, dobrze to Klement zagrał i ładnie Jugol odegrał.
And there the move ends for now.
Jugol ostatnio ogólnie według mnie nieźle gra, nie? Nie ma jeszcze liczb, ale już to jest po prostu dobra gra w miarę.
Well, doesn't have to do it on his own. Well, using the space really well, you've got to say. It did look on for them, but not to be. Oh, he couldn't outwit the keeper.
Nie no, tak to Kochalski tak jak nie wpuszcza.
So the corner played into the box and clearing his lines.
I wyjazd. I patrzcie, Jugol w formie.
Really good wide play. Electing to cross into the centre.
A jakby troszkę szybciej był Klement. Tam to podanie było bardzo dobre według mnie.
Comes to nothing in the end.
O Jezu, to jak leci się odskoczyła.
Could be dangerous. Superb defensive judgment to end the attack.
To tak lekko.
KlementxChory. And passing it well. And a long way out here. Well, in actual fact, it ended up being a simple claim for the keeper.
Zapomniałem, że ma chujowe strzały. Ale tak kusiła pozycja, bo tak ładnie było do strzału. Mogłem w ogóle power shota spróbować nawet. Nie było miejsca do tego.
Likes to run with the ball at his feet. Doing everything possible to keep possession. Electing to shoot.
A, jeszcze do strzału. Dobry kozak tam.
Oh, a smart stop. And he's fired over the corner. Really meat and drink to the keeper under the circumstances. He'll have a go here.
Aha.
Oh, there it is! The mistake punished to the maximum, and the goalkeeper left distraught.
Ale zajebka, ale prezent. Ale to takie w moim stylu. W sumie pierwszy raz się zdarzyło w tej karierze.
Huge error.
Well, here's the replay, and as you can see, he doesn't read the danger at all, does he?
Ale to takie ja tracę takie bramki czasami, nie?
It's a poor piece of goalkeeping.
W ogóle totalnie na autopilocie włączyłem się, no nie patrząc co się dzieje, podałem tam, gdzie miałem zamiar od początku.
So the ball is rolling again at 1-1.
I no zjebałem w chuj, <laughs> jak widać.
Framberger.
Ale jesteśmy lepsi. Damy radę.
Mergim Vojvoda. Opoku. Oh, good use of the ball. Can he put them in front?
Uff, ale pięknie.
Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
Podoba mi się ten chory, nie? Naprawdę. Ktoś tam pytał jakieś tam, w ogóle nie wiem, czy robię to Q&A, bo nie wiem, jak to wymyślić, nie wiem, czy by mi się chciało, bo musiałbym coś... Jakby nie będę siebie nagrywał na pewno, a musiałby coś się dziać na filmiku, żeby nie był tylko mój głos, nie wiem, nie będę nagrywał Q&A w czasie meczu, bo się nie skupię wtedy.
Well, as you can see, he didn't mess about here. He just hits it with such power.
Ale odpowiadając na jedno pytanie już teraz, czy Kontech, czy Chory, to w ogóle Kontech to nie jest ta sama półka, nie?
That's a wonderful finish.
Kontech jest spoko, bo jest bardzo szybki, to jest przydatne na niektóre drużyny. I on postrzela sporo bramek, jest bardzo przydatny i lubię go. Jest kotem trochę.
Well, that reaction says it all. That's such an important goal in this game.
Ale no Chory jest dużo lepszy w takim wykończaniu sytuacji, piłkarsko po prostu.
So the ball is rolling again. 2-1 the score.
Jest lepszym zawodnikiem od niego, tylko tyle, że jest klocem wolnym.
What's going to happen next?
No ale za to ma te główki, nie? To wynagradza. Po prostu trzeba nim inaczej grać. Tu możemy dawać piłkę, który kątem ma dobieg.
The defenders know you can't really allow space like that.
Już teraz dałem, ale to było tam blisko i miał miejsce.
And with that, the attack fizzles out.
Trzeba z nim grać, po prostu używać jego atutów i jest wtedy miażdży Kontecha, nie? Jeśli chodzi o takie same czysto piłkarsko, to zdecydowanie ja uważam, że Chory jest po prostu lepszy.
Philip Clement.
Ale Jugo coś sobą wybiegasz tutaj, to oddaj.
Now can they make something happen?
I jeszcze raz.
Really important piece of last-ditch defending.
Aj, już za bardzo nonszalancko. Mógł chociaż dwa razy tę trójką nacisnąć, to by taką trochę podciętą dał.
Well, on the verge of hearing the half-time whistle, and they've mostly silenced The home crowd.
O nie.
Stuart, interested to get your take.
Yeah, it's certainly been an open game, but on the balance of play, I think they do deserve their lead. They just have that little bit more creativity, particularly in the wide areas.
Kaloc, dobre podanie.
Oh, wait a minute. They could be in here. In it goes!
I Opoku wykończył z zimną krwią.
Delighted to be two in front. Things look good for them now.
Odbiór skały mojej. Tu podanko szybkie i tu Kaloc. Wątpiłem w niego, że da radę takiego długiego pasa dobrego zagrać, bo to nie Klement. I myślałem, czy nie dać do Klementa przez chwilę, ale mówię, dobra, jest teraz okazja, akurat będzie dziura, to może się uda. I w sumie no ciężko było to lepiej zrobić, nie? Bo jeszcze tu Poku pięknie miał miejsce na to, żeby się rozbiegnąć, uciec całkowicie. I tu przez chwilę myślałem, czy może było to Opoku, czy może nie pójść i na zamach bramkarza nie wziąć. Nie, ale mówię, dobra, nie, bo jest tylko 2-1. Po prostu zwolnię i zapierdolę po długim. Bez żadnego finezyjnego, bez niczego. No i bramkarz bez szans. Opoku się zrobił trochę lepszy ogólnie.
Well, the action continues.
Ma teraz fajne staty, bo on wyglądał tak, że miał na zielono szybkość i tam dribbling,
And no shortage of goals. 3-1 as things stand. And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
na żółto podania, a na pomarańczowo strzały. A teraz strzały były też na pomarańczowo i ma tam podobne statystyki strzałów jak podań. Więc można już nie w miarę uderzyć, ma tam wykończenia powiedzmy 6-5, a nie 58, nie? Jak miał.
So that is that.
To jest tak już powiedzmy, no jeszcze dalej chujowo, nie?
The first 45 minutes have come and gone, and it's the visitors on top.
Ale jak na skrzydłowego w drugiej Bundeslidze wystarczająco.
Well, I have to say, their attacking play has been a joy to watch.
No dobra, to lecimy z drugą połową. Myślę, że szybko możemy wjebać jeszcze jedną i wtedy zmianki zrobię.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
I dam pograć komuś innemu, bo ja tak wystawiłem ten skład taki najmocniejszy, mówię, nie, no po prostu to musi być zwycięstwo, nie? Nie ma opcji, że się nam potknie noga znowu. I nawet jakiś remis, po prostu musimy tu mieć 3 punkty, nie? Na takich drużynach musimy. To jest nasz obowiązek. Dlatego tu już 3 punkty zaraz będą zapewnione. I będziemy mogli wchodzić inni. No ale z takimi podaniami, kurwa, zawsze to tak za lekko wychodzi.
Putting so much effort into winning back possession.
Ja prawie do końca ciskam ten pasek, nie? I to był taki wślizg, że tam przypadkiem lekko go zahaczył, a będzie kartkowany, jakby się wpierdolił w nogi prostymi nogami, nie?
Now far from a smooth challenge. Now will the referee produce a card?
I pewnie dostanę, kurwa, czerwoną. Nie, żółta, dobra. No, to było tak, to nie było nic brutalnego, nie? A tam się zebrali, kurwa, jak to nie wiadomo, co się stało. Zjebana FIFA, zawsze to samo. Opoku, opoku.
Delightful pass.
Do Jugola.
A goal!
Z podcinką dałem wrzutkę.
How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
To było tak łatwe, że aż powinno być nielegalne.
Chory znowu hat-trick, nie? Niesamowity jest ten gościu. Trochę się może wkurwić, że go tak szybko zdjąłem, więc jeszcze niech będzie. Ale zmienię może kogoś innego, na przykład Woskowicz niech sobie zagra, bo ten ma kartkę. I Popowicz niech zagra sobie za pana Klementa. Jak jeszcze chorym gramy, to tym bardziej. Przez te 15 minut powiedzmy. Jugol dzisiaj bardzo spoko, dlatego jeszcze poczekam. Bo to jest za wcześnie trochę, nie chcę, żeby później płakali, że ich zmieniam w połowie meczu.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, and it ends up with a fairly simple finish. Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Cyk, tamten tylko tak dotknął sobie lekko, idealnie, precyzyjnie. Chory gościu po prostu, chory gościu, nie?
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
Jugol w końcu liczba.
4-1.
Mówię o Hoksie, nie?
Well, that's really strong play to keep hold of the ball.
Oj, oj, oj.
Oh, breezing past him.
Trochę tutaj się Framberga zajebałeś.
Dave Gnaze. Nicely timed tackle.
A, nie zdążył tego oddać? Szkoda. To byłaby akcja.
And a change to the scoreline in the Greuther Fürth game. Alex Scott has all the information for us.
Yep, another goal for Greuther Fürth.
No, ja się chujowo pozmieniałem zawodnikami.
They're now behind by one with 60 minutes played.
Tylko chaos zrobiłem. O nie!
Oh, wait a minute, could be in here. Able to get his body in the way.
Uff, Tomiak zablokował. Dobrze, bo to nie żadne 4-2 tutaj, więc mamy większą dominację niż tylko dwie bramki różnicy.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. And he's fired over the corner.
No i też jak już straciliśmy jedną bramkę, to nie znaczy, że teraz mamy tracić kolejną.
Half-hearted clearance.
Bo już chuj z czystym kontem. Fajnie jednak te bramy jak najmniej tracić by było, a nie tak kurwa dużo znowu.
Well, it just petered out. Advantage played.
Boże, jaka tutaj w ogóle kopanina.
Well, sometimes advantage just doesn't work out, and the referee has awarded a free kick now.
Dla nas jest okej. Nie będzie za mocno?
Well, unfortunately, we had to interrupt Alex just then.
Nie.
To confirm for you, the home side were able to score, and they hold the aces presently, leading 2-1.
Nie, Popowicz, nie tam, nie tam. Trochę za mocno kliknąłem i podał do tego dłuższego. Znaczy dalszego zawodnika.
Could be threatening. A goal here!
Kurwa mać.
Giving his team precisely what they were looking for.
O!
Now he deserves to celebrate it. Hercher. Aaron Opoku. Good movement. Promising pass. It comes to absolutely nothing.
Szkoda, bo pomysł był dobry. Nasza.
Popovic. Oh, nice ball over the top. Well cleared away.
Good tackle.
Jazda.
Really good wide play. Will he play it in? Shot attempted.
Aj, aj, aj.
Well, no degree of difficulty for the goalkeeper.
Szkoda, że tak do tyłu, do dośrodkowania.
Gnaze. And showing fine vision.
No ale farta teraz mieli, nie?
Oh, he's given it away inexplicably.
No nie wierzę w to.
And the keeper's technical skill
Kochalski. Zapomniałem o tych zmianach potem zrobić już, nie? No trudno, chuj. Dobrze, że zrobiłem chociaż te kilka. Chory zmęczony, więc niech wejdzie kontakt na tę chwilę nawet. Albo może nie, żeby mu statystyk nie psuć. To wpuścimy sobie tego. Bo pewnie tak już nic nie strzeli kontakt, a będzie miał mecz zaliczony. Za mało czasu zostało. A ten może wejść nawet na chwilę. Dlaczego nie?
there for all to see.
Well, from that close in, that's a really good save.
Dobra, panowie, kontra i piąteczka i będę zadowolony.
Such good reflexes.
4-2 też będę zadowolony, ale wolałbym 3 bramkową różnicę niż 2.
Can someone get on the end of this? Well, not the best clearance.
Dobra, ta piła jest nasza zaraz.
He must finish!
Chyba nawet nie ma rożnego.
Superb stop.
No i dobra, i teraz my robimy wyjazd na Popowicia.
What to like about that pass? Well, it could be on for him here.
Aj. No nie chciałem z pierwszej, bo czułem, że zapierdolę w tego i chciałem przyjąć, ale nie wiedziałem, że tak wolno będzie to przyjmował.
And no-nonsense defensive clearance. Attacking with vigour.
Tak koślawo.
And a clear foul, but the referee letting the play flow. He could pick out a teammate. And the ball sailing over everyone in the centre.
Aj.
Almost at full time, and I'll tell you what, playing away from their home patch has been a pleasant experience for them, Stuart.
Well, they've been much the better side up to now. Some of their approach play has been excellent. They just need to control possession for these final few minutes to cap off a really good display.
And the counter looks on here, options available.
O Jezu, bo z takim podaniem to już sędzia gwiszcz.
Well, it looks so promising, but it all comes to nothing.
O kurwa. Nawet nic nie odbierałem, tylko po prostu dostałem tą piłkę i straciłem ją od razu, także jednak 4-2.
Decent progress with the ball at his feet. And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the...
No tak trochę niedosyć czuję po tym meczu, mimo że wygraliśmy, bo te dwie bramki straciliśmy i... No ale okej, no nie ma co narzekać, zwycięstwo to zwycięstwo, najważniejsze są te punkty, można mieć wyjebane w inne statystyki. Może przyjdzie to z czasem, ta reszta.
Nawet w strzałach nie dominowaliśmy za bardzo, widzę, bo jest nawet mniej mamy od nich. Ale zobaczymy sobie performance. No mówię, Ugol dobrze, 7-6 asysta. Framberger też z asystą. Ładnie, ładnie. Opoku znowu liczba. Chory, 3 bramki. Kaloc, 2 asysty. To jest w ogóle, ja nawet nigdy nie patrzyłem na niego pod względem takiego gościa, który jest takim rozgrywającym jakoś bardzo, z jakimś zmysłem podania czy coś. A on w tym sezonie ma już tyle asyst, że to jest chuj. On ma tam chyba tylko kilka mniej od Klementa, który oczywiście ma najwięcej. Który by the way zaliczył, to też chciałem zwrócić uwagę, nie? Że z reguły jest tak w FIFA, w sumie no nie z reguły, zawsze tak jest, że te oceny zależą od właśnie udziałów bramkowych i jak zawodnik ma na przykład asystę, to automatycznie mu tam rośnie. Jak graliście kiedyś, a pewnie próbowaliście karierę zawodnika, to zauważyliście, że tak jest, nie? Że tam możesz grać kurwa zajebisty mecz, ale no ciężko wyciągnąć dobrą ocenę, jak czegoś nie strzelisz czy tego, nie? I taki Klement, on nawet jak ma mecz w końcu, gdzie ma pusty przelot, to i tak grał tak zajebiście, że bez kurwa goli, bez asyst ma 8-2. 8-2. <laughs> No co za typ, nie? Niesamowity gościu. I w 52 minuty zagrał, nie? Bo ja go szybko zdjąłem. 10 podań, 9 celnych, 10 driblingów, wszystkie udane. Jedna próba odbioru udana. 7% całego czasu naszego bycia przy piłce to jest Klement. I jest to drugi wynik po Opoku z tego co widzę. A Opoku grał cały mecz, a Klement tylko pół tak naprawdę, bo zagrał 52 minuty. I gość mimo przez 7% czasu, jakby całe posiadanie piłki naszego zespołu to 7% Klement był, nie? Przez całe 90 minut licząc, nie? Mimo że zagrał tego. <coughs> No i w ogóle tego, chciałem zobaczyć jego pasy. Jego pasy też nie są do, no te dwa z tyłu takie, nie? Do najbliższego dla bezpieczeństwa, ale tak to reszta pasów jest taka no kluczowa, jakaś tu wrzutka fajna, pole karne, zagrania na skrzydło, przecinająca obronę. Zresztą no, oglądaliście mecz, to widzieliście, co on robił, nie? Trochę w cieniu jest czasem, ale no po prostu gościem się gra, jakby był dużo, dużo lepszy, nie? Te podania najwięcej robią. Takie fajne pasy daje, jak jakiś De Bruyne, nie? Podkręca te takie długie, mocne. No, także trzeba docenić oczywiście jak zawsze Klementa, no Chorego też, Opoku, no w ogóle dużo zawodników trzeba docenić. Tych tak naprawdę sześciu to dostali te wszystkie oceny powyżej 7, to wszyscy zajebiste mecze i wszystkich trzeba docenić. Może Framberga nie, że zawsze, jak zawsze zajebisty, bo nie był zbyt dobry, ale dobrze, niech gra tak, to jego wartość wzrośnie, jego opierdolę to trochę więcej, bo nie jest potrzebny. Ale zobaczymy na koniec sezonu, jeszcze nie mówimy nie. <coughs> Dlatego też daję mu grać, nie? Chcę, żeby był w miarę zadowolony. Dobra, to co? Ja lecę na konferencję, a z wami się widzę w kolejnym odcinku. Elo.